Cześć, witamy Cię w kolejnym odcinku na kanale e-commerce Oczami Praktyków. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o błędach popełnianych przy reklamie na Facebooku. Omówimy siedem głównych błędów najczęściej popełnianych w reklamowaniu się na Facebooku. Gorąco zachęcamy Cię do zostawiania łapki w górę, komentarza i subskrypcji na naszym kanale. Partnerami kanału są Samba A I, narzędzie do marketing automation, z którego na co dzień korzystamy w naszym biznesie.
Paxi, twój kurier dostarczający przesyłki międzynarodowe dla e-commerce, z którego korzystamy na co dzień w naszym biznesie. Cześć Piotr, w tym odcinku porozmawiamy o siedmiu największych błędach popełnianych w reklamie Facebook Ads. A to raczej ty będziesz w tym odcinku więcej mówił niż ja, bo nie ukrywajmy, ja za bardzo się nie znam na tych tematach S E M-owych.
Mhm.
Tutaj ekspertem jesteś ty w tym obszarze, więc no co, lecimy, zaczynajmy.
Tak, y, mamy y, wypisanych siedem najczęściej popełnianych błędów, które ja obserwuję konsultując inne e-commerce i które jakby obserwuję w kontekście pracy przez ostatnie kilka lat. Y, to są błędy, które myślę, że stanowią największą wagę w kontekście tego, jak źle mogą działać reklamy na Facebooku. Y, zaczniemy od takiego chyba najpoważniejszego błędu, który najbardziej może wpłynąć na wyniki w naszych kampaniach reklamowych i jest to błędnie wybrany cel reklamowy. To jest rzecz bardzo istotna. Generalnie na Facebooku, jak tworzymy kampanię reklamową, na samym starcie mamy do wyboru cel reklamowy, czyli Facebook pyta nas już na wstępie, co my chcemy tak naprawdę od tej kampanii, od tej reklamy, od tego Facebooka. I możemy chcieć od niego na przykład y, duży zasięg, czy możemy chcieć, nie wiem, dużą ilość wyświetleń naszego filmu, czy możemy chcieć na przykład zbierać kontakty y, lidowe w postaci y, imienia, nazwiska, adresu e-mail, numeru telefonu i dzwonić sobie do tych osób, bo jesteśmy jakąś firmą usługową, albo jesteśmy sklepem internetowym i zależy nam na sprzedaży. Te cele reklamowe dzielą się właśnie na zasięg, na aktywność, na konwersję, na, na lidy. Możemy Facebookowi na samym starcie wskazać, co my dokładnie od niego chcemy. Dzisiaj będziemy omawiać głównie e-commerce, bo, bo tym się zajmujemy, tym się zajmuje nasz kanał i wiele popełnianych błędów przez sklepy internetowe to jest właśnie na samym starcie wybranie tego celu.
No tak.
Na przykład sklep wybiera, że chce mieć dużą ilość kliknięć generowaną przez reklamę na Facebooku i wybiera sobie cel ruch. I to daje od razu znak Facebookowi, że Facebook ma dostarczyć nam jak największą ilość osób, która jak najwięcej razy kliknie w link prowadzący do naszego sklepu i wygeneruje dla nas ruch. Ale nie oznacza to, że to będzie kaloryczny ruch. I ja jakbym miał powiedzieć tak zero-jedynkowo, co trzeba wybrać, jaki cel, bo myślę, że to jest ważne, to zdecydowanie polecam cel reklamowy związany z konwersją, ze sprzedażą.
Mhm.
Tam można sobie wybrać dzisiaj na Facebooku wygląda to tak, że wybiera się na początku bodajże sprzedaż. Kiedyś było to rozbite na poszczególne cele, tych celów tam było kilka, kilkanaście. Dzisiaj jest ich na samym starcie kilka, to się zmieniło. Nie wiem też, jak będzie w najbliższym czasie, więc jakby mówię to tak dosyć ogólnie, ale musimy wybrać cel związany ze sprzedażą. Tak się to na ten moment na Facebooku nazywa. Klikamy sobie sprzedaż i dalej będzie nas system prowadził już do tego, aby nam tą sprzedaż wygenerować.
A ja mam od razu do ciebie pytanie, bo przyszło mi to do głowy. Jeżeli mówisz, że ma, Facebook ma różne cele reklamowe, jak stawki różnią się w zależności od tego celu? Bo obstawiam, że jeżeli wybiorę właśnie źle cel reklamowy, to mogę po prostu przepalić spory budżet.
Tak, te stawki się bardzo różnią w zależności od wyboru celu. Ja mam przed sobą te cele rozpisane, ich jest na ten moment w panelu reklamowym sześć. Mamy rozpoznawalność, ruch, aktywność, kontakty, promocję aplikacji i sprzedaż. I to, co ja polecam w kontekście e-commerce, to już wspomniana sprzedaż. I teraz odpowiadając na twoje pytanie, jeśli wybierzemy sobie cel nazwany ruch, ten cel będzie rozbity na kilka takich, nazwijmy to podcelów, tu będzie kliknięcie linku, wyświetlenie strony docelowej, e, jakieś połączenia, wizyty w profilu na Instagramie i tak dalej, i tak dalej. I jeśli wybierzemy sobie cel reklamowy ruch, na przykład kliknięcia linku, no to to daje sygnał od razu już Facebookowi, że ma nam dostarczyć osoby, które z największym prawdopodobieństwem klikną w reklamę, przejdą na sklep. I w zasadzie tyle. I tu zdecydowanie niższa stawka za kliknięcie w tym celu będzie, jeśli chodzi o kliknięcie linku, niż na przykład w celu reklamowym sprzedaż, konwersję, tak? Ale nam jako e-commerce'owi chodzi na koniec dnia o to, żeby generować sprzedaż, a nie koniecznie ruch na sklepie. Choć ten ruch też jest istotny, ale no na, na koniec dnia liczy się to, ile, ile sprzedaliśmy produktów.
Jasne.
Więc myślę, że no nie chcę też mówić, że kilkukrotnie, no bo to zależy, ale jakby stawka za kliknięcie zawsze będzie droższa w tym celu reklamowym sprzedaż niż na przykład w celu reklamowym ruch, ale ten ruch będzie dużo bardziej kaloryczny.
Mhm.
Więc już tak podsumowując, wybierajmy zawsze cel reklamowy sprzedaż, jeśli ustawiamy reklamę na Facebooku.
A ja mam jeszcze do ciebie pytanie.
Mhm.
E, sorry, że ci wejdę w słowo, ale powiedz mi, ok, mam tą sprzedaż, bo chcę sprzedawać jako e-commerce i sobie ustawiam ten cel. A co jeżeli moim celem jest na przykład budowanie jeszcze dodatkowo na jakimś landingu bazy mailowej, bo za chwilę będzie startował, nie wiem, preorder, nie? I jeżeli mam, sprzedaję jakieś dropy, preordery, czy właśnie chcę bazę sobie powiększyć, to jaki cel byś rekomendował?
Mhm. To myślę, że tutaj super sprawdzi się na przykład ustawienie tej kampanii typowo pod konwersję, wskazanie Facebookowi, że naszą konwersją, naszym celem jest zapis na, do bazy i ustawienie konwersji właśnie jako zapis do bazy i pod to optymalizowanie kampanii, czyli wybieramy sobie cel konwersję, tworzymy tą konwersję, spinamy ją jakby odpowiednio ze sklepem, tak żeby ona była odpowiednio zliczana i optymalizujemy pod to kampanię. Można pójść krok dalej nawet i wskazać Facebookowi, jaka konkretnie kwota za daną konwersję jest dla nas maksymalna, jaką jakby akceptujemy i jakiej nie chcemy przekroczyć. Czyli na przykład za zapis do tej bazy wspomnianej przez ciebie możemy sobie tam ustawić kwotę na przykład trzy złote za, za jeden mail. I jeśli Facebook nie będzie w stanie nam tego dostarczyć, po prostu nie będzie wydawał budżetu, więc to tu możemy fajnie zadbać o rentowność. Ale tego nie będziemy mieli na przykład, jeśli wybierzemy cel reklamowy, nie wiem, rozpoznawalność czy wyświetlenia wideo, tak? Tego już wtedy nie ustawimy. Więc podsumowując ten pierwszy punkt i idąc dalej, turbo istotne jest wybranie tego celu. E-commerce będziemy przeważnie wybierać cel sprzedaż. Oczywiście mamy różne etapy lejka, tak? Możemy na przykład chcieć budować świadomość naszego sklepu, pokazywać naszej grupie odbiorców, nie wiem, wideo z nową kolekcją, no to wtedy wybierzemy cel na przykład rozpoznawalność, który dostarczy nam jak największą ilość jakby wyświetleń tego wideo, ale to nie będzie, nie będą to osoby, które z dużą pewnością dokonają tu i teraz zakupu w naszym sklepie.
Mhm.
Przechodząc dalej, drugim najczęściej popełnianym błędem w reklamie na Facebooku jest brak lub błędnie skonfigurowany piksel. I to jest też bardzo często popełniane przez wiele sklepów. Mamy jakby możliwość skonfigurowania piksela facebookowego na różne sposoby. Najczęściej w e-commerce, jeśli jesteśmy na jakimś silniku typu Shoper, iDoSell, nie wiem, Shopify, bardzo łatwo ten piksel można sobie tam wgrać. Przeważnie te systemy y, mają już jakby natywnie możliwość wgrania, podajemy tylko I D piksela, A P I konwersji i tyle.
Mhm.
W systemach typu Presta, WooCommerce są po prostu do tego różnego rodzaju wtyczki, choć te wtyczki w różny sposób działają. Jedne łapią tych konwersji i tych zdarzeń ogólnie więcej, inne mniej. Musimy na to zwracać uwagę. Starajmy się znaleźć taką wtyczkę, żeby no, działała jak najlepiej, żeby nie gubiła tych zdarzeń, żeby uruchamiała się za każdym razem, gdy ktoś wchodzi do naszego sklepu, na naszą stronę internetową, bo czasem ten piksel po prostu błędnie działa, zbiera błędnie dane, co później też wpływa na błędne działanie naszych kampanii. Musimy wiedzieć jedną rzecz, że system im ma więcej danych w naszym pikselu, tym też jest w stanie działać optymalniej, lepiej optymalizować nasze kampanie reklamowe, lepiej docierać do, do nowych odbiorców, ma więcej danych o tych odbiorcach, jesteśmy w stanie robić lepszy remarketing, co potem wpływa finalnie na rentowność naszych działań.
A pamiętasz może nazwę wtyczki, która pokazuje, czy mamy wgrany piksel?
Tak, to jest Facebook Pixel Helper, to jest oficjalna wtyczka od Facebooka, można ją sobie pobrać jako dodatek na przykład do Google Chroma i po wejściu na sklep, na stronę po prostu uruchamiamy wtyczkę, pokazuje nam się I D naszego piksela, pokazują nam się konkretne zdarzenia, czyli na przykład wyświetlenie strony, dodanie produktu do koszyka. Warto sobie przejść przez cały sklep i cały jakby lejek zakupowy, sprawdzić, czy każde zdarzenie na pewno odpowiednio się uruchamia, czy jak wejdziemy na produkt, to czy pojawi się na przykład zdarzenie, zdarzenie view content, czyli to jakby wyświetlenie produktu.
Mhm.
Przejdźmy cały etap lejka zakupowego, przeklikajmy się przez ten sklep i sprawdźmy, czy nasz piksel jest poprawnie spięty.
Jasne.
Idąc dalej, kolejnym, trzecim błędem popełnianym przy reklamie na Facebooku jest błędnie dobrana grupa odbiorców. I to jakby w kontekście ostatnich miesięcy, może nawet roku, dwóch się bardzo na Facebooku zmienia. Jeszcze myślę tak dwa trzy lata temu te grupy odbiorców to było coś bardzo, bardzo istotnego. Powstawały na ten temat kursy, e-booki i tak dalej, jak tą grupę idealnie dobrać. Teraz zmierza to troszeczkę w stronę jakby jak najszerszego kierowania na Facebooku i dawania Facebookowi bardziej, powiedziałbym, wolnej ręki do tego, żeby to jednak Facebook nam na podstawie danych, na podstawie naszego piksela dobierał tą grupę odbiorców. I to moim zdaniem sprawdza się bardzo dobrze w przypadku, gdy właśnie wybierzemy na samym starcie odpowiedni cel reklamowy. Omawiamy jakby e-commerce, jeśli wybierzemy dla naszego sklepu internetowego cel związany z konwersją, ze sprzedażą, bo na tym nam w danym momencie zależy, to tu w, myślę duż, z dużym prawdopodobieństwem już dzisiaj te szerokie grupy odbiorców dobrze zadziałają i, i warto jakby z nich skorzystać, chyba że na przykład naszym celem jest tylko utworzenie kampanii remarketingowej, no to wówczas wiadomo, musimy ten remarketing ustawić ręcznie, natomiast myślę, że już w tym momencie te grupy szerokie działają dobrze lub nawet bardzo dobrze i pewnie z biegiem czasu będą działać jeszcze lepiej. Już nawet na niektórych kontach reklamowych Facebook odchodzi nawet od takiego szczegółowego targetowania po zainteresowaniach, wręcz zachęca, żeby tego nie używać. Na niektórych kontach chyba nawet na zagranicy zdarzało mi się nawet, że tej opcji już nie dało się jakby wyłączyć, więc myślę, że wszystko zmierza w kierunku do tego, żeby dawać w tym kontekście Facebookowi jak najbardziej wolną rękę. Ale jeśli wybieramy na przykład jakiś cel bardziej z góry lejka, to mimo wszystko nadal zachęcam do wybierania tej grupy odbiorców, czyli zależy nam na przykład na dotarciu z naszym wideo do konkretnej grupy osób, jesteśmy na przykład jakimś biznesem lokalnym, tak, mamy sklep stacjonarny na przykład w Krakowie, no to tu już nie polecałbym jakby szerokiego targetowania, e, które poleca Facebook, no bo nie chcemy docierać z wideo, nie wiem, e, sprzedając na przykład korki do grania w piłkę nożną, żeby to się pojawiało, nie wiem, paniom po pięćdziesiątym roku życia, prawda, czy sześćdziesiątym.
No tak.
Tylko raczej musimy sobie tu ustawić i grupę wiekową i pewnie nawet gdzieś tam po tych zainteresowaniach też to sprofilować.
Jasne, ale żeby to wszystko dobrze działało, to musimy mieć odpowiednio skonfigurowanego pixela, o którym wcześniej wspomniałeś, bo jednak jeżeli tam już damy po prostu słabe dane, no to ta optymalizacja tych kampanii już będzie coraz gorsza.
Tak. Tak, dokładnie tak. Idąc dalej, punkt czwarty to zbyt częste zmiany w kampaniach. Często jest tak, że jakby reklamodawcy ustawiają sobie jakąś kampanię, dają jej, nie wiem, dzień, mówią, no nie ma żadnych wyników, nie ma transakcji, nic się nie dzieje, robię zmiany. I to jest duży błąd, bo trzeba dać tym kampaniom trochę czasu. Niekiedy jest aspekt związany z jakąś mikrosezonowością, tak to nazwę, na przykład, nie wiem, ustawimy kampanię w piątek, no to na weekend często one mogą dużo gorzej działać niż gdyby to był poniedziałek, czy wtorek, czy środa, tak? Te weekendy często w e-commerce są gorsze, na przykład soboty.
Tak.
Więc dajmy nowo ustawionej kampanii trochę czasu, ten tydzień, dwa, dobrze jest taką kampanię zostawić, dać do tej kampanii kilka materiałów reklamowych, o czym zaraz pewnie też powiem, i niech ta kampania sobie spokojnie chodzi. Generalnie jakby Facebook zaleca, żeby każda kampania, każdy zestaw reklam złapał przynajmniej te pięćdziesiąt konwersji, bo później wychodzi ten zestaw reklam z tak zwanej fazy uczenia się. Ta faza uczenia się teraz jest to te pięćdziesiąt transakcji, choć też już widziałem gdzieś na naszych kontach, nie pamiętam dokładnie na którym rynku, że to było też dwadzieścia, więc to też się zmienia.
Mhm.
Ale podsumowując ten punkt, nie wprowadzajmy zmian w kampaniach co dzień, co dwa, że jest przez chwilę trochę gorzej, bo po prostu dajmy czas tym kampaniom, dajmy Facebookowi czas na to, żeby to sobie spokojnie pochodziło. Idąc dalej, kolejny duży błąd spowodowany nowościami, które wprowadził ostatnimi czasy Facebook, to automatyczne optymalizacje. I do czego zmierzam? Na czym to polega? Ostatnimi czasy, w ciągu ostatnich paru miesięcy Facebook wprowadził wiele różnych takich udogodnień, które pozwalają w teorii na lepsze stworzenie na przykład kreacji reklamowej. I tam polega to na tym, że na przykład do naszej reklamy Facebook dodaje automatycznie muzykę, albo na przykład naszą grafikę rozszerzy lub pomniejszy, albo coś nawet, nie wiem, już zmieni tło, albo tekst reklamowy, który wpiszemy na Facebooku w postaci tego tekstu podstawowego w poście, przestawi do miejsca e, związanego z nagłówkiem, a nagłówek przestawi do tekstu reklamowego.
Mhm.
Czyli na przykład w nagłówku sobie napiszemy e, buty piłkarskie Adidas, a w tekście reklamowym opiszemy dokładnie model butów, w czym one pomagają, że są jakby wygodniejsze dla stopy i tak dalej. Rozpiszemy się i Facebook może nam te teksty zamienić, co potem wygląda bardzo brzydko. Więc jakby ja na ten moment jeszcze, gdy to nagrywamy, rekomenduję bardzo uważać na te automatyczne optymalizacje, zwracać uwagę, co tam jest zaznaczone, bo często przy tworzeniu kampanii wiele z takich właśnie automatycznych optymalizacji jest zaznaczonych i radziłbym po prostu przeczytać, co jest domyślnie zaznaczone i czy na pewno chcemy z tego skorzystać. Jest tak, że na przykład naszą dodaną grafikę Facebook będzie odpowiednio przycinał do konkretnego umiejscowienia. I może być tak, że mamy grafikę dostosowaną na przykład pod komputer czy pod mobile, a on ją przytnie do formatu stories jakoś tam w jakiś tam sposób i utnie część tekstu, na którym nam zależy. Więc zwracajmy na to uwagę, bo to często naprawdę potrafi zabić wyniki naszych kampanii.
Czyli wniosek jest taki, nie ufajmy w stu procentach automatyzacji i mimo wszystko musimy po prostu ufać, ale kontrolować to, co się tam pojawia.
Dokładnie, tak. Ja też nie jestem przeciwnikiem tych automatyzacji. Wiele osób jest. Ja uważam, że one i tak w perspektywie czasu pewnie będą dobre i pewnie będą pomagały, ale na ten moment nadal mimo wszystko ufajmy sobie i temu, co widzimy na ekranie i dokładnie czytajmy, co tam jest zaznaczone.
Tak, no więc warto pamiętać o tym, że to nie jest tylko tak, że naciśniesz jeden przycisk i kampanie się później będą same robić, tylko jednak mimo wszystko trzeba nad tym trzymać kontrolę i wiedzieć po prostu, co kliknąć i kiedy.
Tak. Dokładnie tak. Kolejny punkt, szósty, to niewykorzystanie wszystkich dostępnych formatów reklamowych. Na Facebooku mamy różne formaty reklamowe i w kontekście e-commerce na przykład możemy wykorzystywać kampanie katalogowe, możemy wykorzystywać e, reklamy związane z jakąś konkretną grafiką, możemy wykorzystywać reklamy karuzelowe, gdzie na przykład w formie tej tak zwanej karuzeli na Facebooku dodamy kilka różnych grafik. Możemy wykorzystywać formaty wideo, które bardzo polecam wykorzystywać. Mamy bardzo duży zasób tych różnych formatów. Polecam je jakby sobie przejrzeć i, i potestować, bo naprawdę niektóre formaty potrafią wygenerować dużo lepsze wyniki niż te podstawowe, które są takie utarte, gdzie dodajemy tylko jakieś gra- jakąś grafikę czy zdjęcie, nagłówek, tekst reklamy i tyle. W e-commerce bardzo fajnie sprawdza się chociażby format kolekcji, gdzie dodajemy grafikę czy zdjęcie, a pod spodem feed produktowy pojawiający się pod tą grafiką lub zdjęciem, gdzie na przykład automatycznie produkty są dostosowywane do klienta. Polecam testować wszystkie te formaty, czy to sprzedaż z katalogu, czy właśnie ta wspomniana kolekcja, czy formaty wideo. Jest ich kilka i myślę, że potrafią naprawdę dać dużo fajnych wniosków, i wygenerować fajne wyniki.
A ja mam do ciebie pytanie, w sumie nie mamy tego na liście, ale teraz mi się o tym przypomniało.
Mhm.
Czy możesz się podzielić jakimiś doświadczeniami odnośnie błędów w feedzie produktowym, który został przesłany do Facebooka, bo też wspominałeś o, katalo- o kampaniach z katalogu produktów i obstawiam, że też pojawiają się takie błędy.
Tak, to, to, to jest jakby temat, który często się też pojawia. Jakby no, odpowiednio skonfigurowany feed produktowy naprawdę potrafi pomóc. My na przykład korzystamy z aplikacji, w której jest scoring produktów, gdzie jest to tam bodajże od zera do stu punktów, punktacja poszczególnych produktów i ta aplikacja pokazuje nam, że na przykład powinniśmy poprawić tytuł, dodać większą ilość znaków, że powinniśmy popracować nad opisem produktu, też pokazuje nam, ile powinno być znaków, co powinno być tam zawarte i my dużo poświęciliśmy czasu na optymalizację tego feedu i tych produktów, dodawaliśmy więcej zdjęć na kartę produktu, do, testowaliśmy różne zdjęcia w tym feedzie i widzimy poprawę wyników, więc ten feed też jest istotny.
Tak.
Dobrze, że o to pytasz. Warto zadbać, aby ten feed ładnie wyglądał. Są też różnego rodzaju narzędzia, aplikacje do tego, żeby dodawać różnego rodzaju rzeczy do zdjęć w feedzie, na przykład e, jakąś informację o promocji, e, jakiś kod rabatowy, e, zaciągać parametry na przykład związane z rozmiarem produktu, tak? Polecam przetestować. No chyba tyle w kontekście feedu.
Ja bym jeszcze tylko dodał dwie rzeczy, że musimy też na tym feedzie pracować pod takim kątem, że po pierwsze, jeżeli zmieniają nam się stany magazynowe, niezależnie czy to feed do Facebooka, czy do Google'a, czy gdziekolwiek indziej, to jeżeli mamy częste zmiany stanów magazynowych i na przykład produkt wylatuje, to żebyśmy go nie przesyłali w feedzie, no bo to też się mija trochę z celem, bo klient wejdzie i się odbije ze, od strony.
Mhm.
A druga rzecz, jeżeli mamy sezonowe produkty, no to też w lecie nie ma sensu promować, nie wiem, ubrań na zimę.
Dokładnie, warto też sobie na przykład porobić zestawy produktów, tak? Mamy zestaw na przykład związany w naszym przypadku z kubkami, z koszulkami, pogrupować to sobie i na przykład do konkretnych zestawów robić konkretne kampanie bazujące na feedzie. I ostatni punkt, który chcemy dzisiaj poruszyć, to błędne wyciąganie wniosków z kampanii i taka, powiedziałbym, nazwałbym to nieumiejętna analityka. Dużo osób błędnie analizuje te kampanie. Na przykład zostawia jedną kampanię długo włączoną, bo widzi, że jest w niej bardzo niska stawka C P C, no ale jak już się pójdzie dalej, no to ta kampania na przykład nie generuje aż takiego zwrotu z inwestycji w tą reklamę jak inna. Ja myślę, że w e-commerce najważniejsze no to jest jednak ten przychód z danych kampanii, ale znowu warto go rozbić w różnych modelach atrybucji na Facebooku, czyli Sprawdzić sobie, jak dana kampania wygląda w modelu atrybucji po wyświetleniu tej reklamy, czyli w momencie, kiedy ktoś zobaczył reklamę, ale w nią nie kliknął, i jak wygląda w modelu atrybucji na przykład po kliknięciu po jednym, czy po siedmiu dniach, czy po dwudziestu ośmiu, bo to pokaże nam, kto realnie klikał w reklamę i realnie dokonywał zakupów. I może być często tak, że na przykład dana kampania łapie nam tylko przychód i wa- jakby wartość konwersji zlicza głównie po wyświetlaniu, co jest troszkę mm, nieobiektywne, bo na przykład to są osoby wcześniej pozyskane przez na przykład reklamy w Google, które tak i tak by kupiły, ale Facebook wyświetlił im jakiś remarketing z, z naszymi produktami, z naszymi grafikami. Te osoby po prostu przewijały sobie feed facebookowy, nawet nie były zainteresowane tą reklamą, po prostu gdzieś w późniejszym czasie dokonały zakupu i tak z Google'a, ale Facebook sobie i tak to przypisał, że to jego zasługa w modelu jakby po wyświetleniu, więc warto to sobie rozbijać. W menadżerze reklam facebookowym można to sobie rozbić, wchodzi się tam w konfigurację i rozbija to, można to sobie rozbić po prostu na te poszczególne modele atrybucji. Polecam to bardzo zrobić, bo można się miło bądź niemiło zaskoczyć, jak wiele pieniędzy potrafi uciekać na mało rentowne kampanie. I to jest siedem największych błędów popełnianych przez reklamodawców, moim zdaniem, w kontekście reklam na Facebooku. Myślę, że temat można by było jeszcze troszeczkę mocniej omawiać, natomiast chcieliśmy dzisiaj przedstawić takie konkrety, streścić to w możliwie jak najkrótszym czasie, przedstawić to, co nasz, z naszej perspektywy po prostu się nie udaje, co można poprawić.
Jasne, no to dzięki Piotr za rozmowę. Myślę, że tu dużo wiedzy wartościowej i jeżeli ktoś będzie chciał, no to wyciągnie jakieś wnioski z tego i na pewno zachęcamy wszystkich do zweryfikowania swoich kampanii.
<laughs> Dokładnie tak, a Was zachęcamy do zostawiania nam łapek w górę, jeśli ten materiał Wam się podobał, do komentowania, zadawania pytań, może właśnie odnośnie tego odcinka, do rozwinięcia tych pytań. Tak jak wspomniałem, e, chcieliśmy tutaj w telegraficznym skrócie to przedstawić. Jeśli coś Was bardziej zainteresowało, e, zadawajcie pytania w komentarzach, my na wszystko odpowiemy. No i zostawiajcie standardowo subskrypcję. Dziękujemy Wam bardzo.
Dzięki.